Cześć, witam wszystkich w kolejnym moim filmie. Ostatnio pokazałem Wam, po co rysujemy wykresy sił wewnętrznych w belkach, w ramach, po co liczymy siły osiowe w prętach kratownicy, a dzisiaj, abyśmy mogli w ogóle zacząć obliczanie wykresów sił wewnętrznych, omówię, jak znakujemy wykresy sił wewnętrznych, aby uzyskać ich właściwy kształt, aby rzeczywiście reprezentowały one, aby rzeczywiście na przykład wykres momentów reprezentował kształt ugięcia belki pod wpływem zadanego obciążenia. Mamy tak zwane kryteria, kryteria znakowania wykresów momentów, sił tnących i sił normalnych. I teraz tak. Oczywiście, aby obliczyć siły wewnętrzne, my taką belkę musimy sobie myślowo, myślowo przeciąć. Narysujmy więc kawałek takiej belki. Powiedzmy, że to jest kawałek naszej belki. I tutaj na końcu tej belki mamy jakiś punkt A. Przyjmijmy sobie tak zwane włókna spodnie. Włókna spodnie to jest element, który służy do znakowania wykresu momentów. Gdzie przyjmujemy włókna spodnie? Otóż rzecz dowolna. Możemy je przyjąć od spodu, możemy przyjąć je u góry. Nie ma to większego znaczenia. No, słowo dół, góra dla belki ma sens, ale kiedy narysujemy ramę, no, traci sens, więc tak naprawdę przyjęcie spodów jest rzeczą zupełnie dowolną. I teraz tak, załóżmy, że przekroimy tą belkę w taki sposób. Co to oznacza? Oznacza to, że przekroiłem tą belkę blisko punktu A z lewej strony. Co to znaczy blisko? Oznacza to tyle, że ta odległość jest bardzo mała, jest nieskończenie mała. Czyli tak matematycznie rzecz ujmując, limes jak x dąży do nieskończoności. Czyli przekroiliśmy bardzo blisko punktu A, w granicy punktu A, ale nie w punkcie A. Załóżmy, że obciążę sobie tą belkę momentem jakimś tam gnącym M. Skupiony moment na końcu belki. I teraz tak. Musimy się zastanowić, jak ta belka się zachowa pod wpływem działania tego momentu. Oczywiście przy założeniu, że w tym miejscu, gdzie ją przecięliśmy, jest utwierdzona, czyli tak jakbyśmy ją wbili w ścianę. Więc ta belka pod wpływem działania takiego momentu skupionego, ona się wygnie w sposób następujący, prawda? To na pewno każdy jest sobie w stanie wyobrazić. Narysujmy zatem włókna spodnie.
No i teraz musimy sobie zadać jedno pytanie. Czy nasze włókna spodnie są rozciągane, czy ściskane? No, przy, tak, przy takim wygięciu belki nasze włókna spodnie będą rozciągane. No i każdy moment, który rozciąga włókna, przyjęte włókna spodnie, jest momentem dodatnim. To bardzo ważne, ponieważ w znakowaniu wykresu momentu nie obowiązuje ta sama zasada, co przy liczeniu reakcji, czyli ustalenie sobie, czyli dowolne ustalenie kierunku kręcenia w prawo bądź w lewo. Tutaj zasady są ściśle określone. Jeżeli przyjmiemy sobie włókna spodnie, to musimy sprawdzić, czy dana siła bądź dany moment skupiony belkę wygina w taki sposób, że te włókna będą rozciągane. Jeżeli są rozciągane, to moment jest dodatni. Idźmy dalej. Znowu narysuję sobie kawałek belki. Punkt A. Przekrój. Blisko, nieskończenie blisko punktu A. Włókna spodnie. Tylko tym razem nasz moment skupiony działa w taki sposób. Więc spowoduje wygięcie belki w przeciwną stronę. No a skoro belka ugnie nam się w taki sposób, to w tym przypadku nasze włókna spodnie będą ściskane. Tutaj jeszcze rysuję przekrój i nasz moment. No i każdy moment, który powoduje ściskanie włókien spodnich, będzie u nas momentem ujemnym. Bardzo ważne, aby przy znakowaniu wykresów momentu nie kierować się tym samym znakowaniem, co kierowaliśmy się licząc reakcję, tylko stosować kryteria, o których tutaj mówię. Tylko wtedy możemy narysować wykres momentów sił tnących i sił normalnych prawidłowo. Oczywiście, co ważne, strona przekroju nie ma dla, moment, dla znakowania wykresu momentu żadnego znaczenia, czy przekroimy blisko punktu A z lewej, czy blisko punktu A z prawej. Cały czas decyduje albo ściskanie, albo rozciąganie włókien spodnich. Jeżeli włókna spodnie rozciągane, moment dodatni, jeżeli włókna spodnie ściskane, moment ujemny. Idźmy dalej. Rozpiszmy kryteria znakowania sił tnących i sił normalnych. Tutaj podzielę sobie kartkę na dwie części, nie zrobię tu umyślnie. To będzie strona lewa, czyli przekrój lewy, a tu przekrój prawy. Przy siłach tnących i normalnych strona przekroju już ma znaczenie, w przeciwieństwie do momentów. Mam punkt A na belce i mam włókna spodnie. Wykonałem przekrój blisko punktu A, ale po jego lewej stronie. Czyli stoję z przekrojem blisko punktu A z lewej strony. Dla przekroju lewostronnego znakowanie sił tnących i normalnych będzie wyglądać następująco. Wszystkie siły równoległe do osi T to siły tnące, zgodne z jej zwrotem dodatnie, przeciwne, ujemne. Wszystkie siły równoległe do osi N to siły normalne, zgodne z jej zwrotem siły normalne dodatnie, przeciwne siły normalne ujemne. Teraz przekrój prawy. Mamy znowu punkt A. Tym razem podchodzimy z przekrojem blisko punktu A, ale ze strony prawej. Zaznaczamy sobie włókna spodnie i znakowanie sił tnących i normalnych wygląda następująco. Oś sił tnących, wszystkie siły równoległe do tej osi to siły tnące, zgodne z jej zwrotem plus, przeciwne minus. Oś sił normalnych, wszystkie siły równoległe do osi N to siły normalne, zgodne ze zwrotem plus, przeciwne minus. Ważne, aby nie uczyć się tego na pamięć, tylko mieć przed sobą w głowie przede wszystkim przy momentach włókna spodnie, które mogą być albo rozciągane, albo ściskane, oraz ten układ współrzędnych dla przekroju lewego i ten układ współrzędnych dla przekroju prawego. I jeszcze jedna bardzo ważna zasada, która tak jakby podsumowuje te wszystkie kryteria. A więc jeżeli narysuję sobie na przykład belkę i na tej belce założyłem włókna spodnie po tej stronie, to bardzo ważną rzeczą jest, aby pamiętać o tym, że jeżeli będziemy rysować wykres momentów, bo wykres wiadomo, to są dwie osie, oś pozioma i oś pionowa, to zwrot osi pionowej musi być skierowany od belki w stronę włókien. Czyli zwrot osi pionowej wykresu momentów nie może być dowolny.
On musi być skierowany, powtarzam, od belki w stronę przyjętych włókien spodnich. Umyślnie nie używam stwierdzenia w dół, mimo że często słyszymy <laughs> słowo w dół. Dlaczego nie używam słowa w dół? Ponieważ jeżeli narysuję sobie ramę, no mogę mieć fantazję i narysować sobie taką ramę. No i na tej ramie oczywiście muszę przyjąć włókna spodnie. Jak wiemy, przyjęcie włókien spodnich jest rzeczą dowolną. Przyjmę tu, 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 a potem sobie przyjmę tu na przykład. No to teraz pytanie, gdzie teraz jest dół, a gdzie góra? Nie ma. Słowo dół i góra są określeniami nieprecyzyjnymi, ale jeżeli powiem, tak jak powiedziałem wcześniej, że, że dodatni zwrot osi momentów zaznaczamy od belki w stronę włókien, to ja wiem, że dodatnie wartości będą tutaj, będą tutaj, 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 belka spody, belka spody i tutaj. Także tak wygląda, wyglądają kryteria znakowania sił wewnętrznych, którymi musimy się kierować, aby prawidłowo, prawidłowo narysować wykresy sił wewnętrznych, czyli momentów gnących, sił tnących i sił normalnych. Dziękuję i zapraszam do oglądania mojego kanału.